Czas na zabawę z Mini CARTOONITO.
Poznaj Batwheelsy.
Redbird!
Redbird mały i młody, wciąż nieśmiały też dość. Pozory to tylko jednak, bo odważny z niego gość. Batwheelsa lepszego nie ma, gdy zaga...
Za chwilę Batwheels w CARTOONITO.
E, kochani, co tu jest grane?
Kurczę, to przecież oczywiste, Fred. No.
Serial Wyluzuj Scooby-Doo powrócił do CARTOONITO.
Mnie?
Twój ulubiony pies rozwiązujący zagadki powraca. Dołącz do Freda, Velmy, Scoobiego, Kudłatego i Daphne, by wspólnie rozwiązywać zagadki. Bo wszyscy czekamy tu na...
To nasza praca.
Wyluzuj Scooby-Doo! Codziennie o szesnastej w CARTOONITO.
Czas na reklamę.
Pyralgii i na skurczowe bóle brzucha. I na bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgii na silne bóle.
I na mnie zadziałała.
Pyralgina numer jeden w badaniach klinicznych u osób z silnym bólem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pyralgina numer jeden na silny ból. Teraz nowość. Pyralgina Max z maksymalną dawką najsilniejszej substancji przeciwbólowej.
Czas na Minecraft!
czwartego kwietnia.
Los tego świata zależy od naszej kreatywności.
O kurczę, sorry, ja cię nie chcę.
Minecraft film. Tylko w kinach czwartego kwietnia.
Żeby móc działać tak, jak lubimy, warto zażywać Ibuvit D trzy, lek z witaminą D, bo słońce nie zadziała i w cieniu, i w pomieszczeniach, i przy stosowaniu filtru. Lek Ibuvit D trzy, produkowany w unikalnym systemie Viqual Pro D, działa i jesienią, i zimą, i wiosną, i latem też.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Poznaj nowe, odjazdowe zestawy LEGO Formuła jeden.
Brudaski w kąpieli kotki.
Brudaski lubią brudzić się, nakładaj błotko i myj je. Zabawa ta bez końca trwa.
Możesz trafić na świecącego w ciemności. Mają wannę i fantastyczne jacuzzi, które zmienia się w salon spa.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Tato, kiedy wrócisz?
Wiedziałem, że pobyt w szpitalu i operacja to nie bajka, że będę osłabiony i mogę nie jeść jak zwykle, ale nie wiedziałem, że będę potrzebował wsparcia i że NutriDrink Protein może być dla mnie.
Bez żywienia nie ma leczenia. Włącz zalecony przez lekarza NutriDrink Protein z witaminami i składnikami mineralnymi. Żywienie medyczne z największą ilością białka w najmniejszej objętości. Odżywia, przez co wzmacnia przed, w trakcie i po szpitalu. NutriDrink Protein numer jeden w rekomendacji lekarzy.
Każdego dnia chcę czuć się pewnie. Szukając swojego rytmu, wybieram to, co daje mi komfort. Bawełniane wkładki Bella Panty Intima Plus z prebiotykiem dla naturalnej odporności skóry. Codziennie naturalnie pewna.
Czy wiesz, że podczas golenia jedna trzecia tego, co usuwasz, to skóra? Nowy antyperspirant Dove z technologią ProCeramide pomaga w jej regeneracji. Twoja skóra pod pachami zasługuje na Dove. Antyperspirant Dove pomaga zregenerować Twoją skórę po każdym goleniu.
To była reklama.
Zgadnijcie, kto jest gotowy na nowe przygody.
To tajemnica!
Jest magiczny i kocha swoich przyjaciół.
Będziemy potrzebować kolejnej wskazówki.
Jest fioletowy i bardzo zabawny.
To musi być ktoś naprawdę wyjątkowy.
Uwielbia muzykę i śpiewanie.
Barney!
Ktoś powiedział Barney?
Ding, ding, ding! Odgadłaś!
Tak! Nie przegapcie nowych odcinków serialu Świat Barneya. Codziennie o czternastej trzydzieści w CARTOONITO.
Czas na reklamę.
Czas na Minecraft!
czwartego kwietnia.
Los tego świata zależy od naszej kreatywności.
O kurczę, sorry, ja cię nie chcę.
Minecraft film. Tylko w kinach czwartego kwietnia.
Little, upieczemy ciastka dziś. Zróbmy też lody. Lato kolorowych zabaw czas. Rainbow High Littles, Dessert Shop i Pool Day. Każdy zestaw zawiera jedną lalkę.
Zapraszamy do Smyka.
Poznaj nowe, odjazdowe zestawy Lego Formuła jeden.
Brudaski w kąpieli kotki.
Brudaski lubią brudzić się, nakładaj błotko i myj je. Zabawa ta bez końca trwa.
Możesz trafić na świecącego w ciemności. Mają wannę i fantastyczne jacuzzi, które zmienia się w salon spa.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Wow, zobacz, mini wafle Pocket Pets. Ciche, miękkie, elastyczne. Budowanie to czysta frajda. W zestawie znajdziesz zwierzaka, mega ciekawostki oraz naklejkę kolekcjonerską. Buduj, baw się, zbieraj. Cała kolekcja Pocket Pets gotowa. Szukaj na marioinex kropka p l i w dobrych sklepach z zabawkami.
Tato, kiedy wrócisz?
Wiedziałem, że pobyt w szpitalu i operacja to nie bajka, że będę osłabiony i mogę nie jeść jak zwykle, ale nie wiedziałem, że będę potrzebował wsparcia i że NutriDrink Protein może być dla mnie.
Bez żywienia nie ma leczenia. Włącz zalecony przez lekarza NutriDrink Protein z witaminami i składnikami mineralnymi. Żywienie medyczne z największą ilością białka w najmniejszej objętości. Odżywia, przez co wzmacnia przed, w trakcie i po szpitalu. NutriDrink Protein numer jeden w rekomendacji lekarzy.
Każdego dnia chcę czuć się pewnie. Szukając swojego rytmu, wybieram to, co daje mi komfort. Bawełniane wkładki Bella Panty Intima Plus z prebiotykiem dla naturalnej odporności skóry. Codziennie naturalnie pewna.
Max Factor przedstawia nowe Miracle Pure Skin Reset. Serum i podkład dwa w jednym z niacynamidem i bisabololem. Efekt wygładzenia i klinicznie udowodniona odbudowa bariery skóry. Nowe Miracle Pure Skin Reset od Max Factor.
Co to za gwiazda?
To Syriusz.
Nie, ta druga.
Mm, to Meglio.
Meglio gwarantuje doskonały połysk. Z nową formułą jest jeszcze skuteczniejszy w walce z brudem i uporczywym tłuszczem.
Meglio. Doskonały połysk.
Gdzie on jest? Nie można cię nigdy na zakupy zaciągnąć, a stąd wyciągnąć cię nie mogę.
Bo ty nie mówiłaś, że w Agacie można wszystko dostać, a nie tylko kanapy.
Od kiedy ty się tak tym wszystkim interesujesz?
Nie wiem, tak miesiąc przed ślubem zacząłem się wszystkim interesować.
Moja żona to też tak się wszystkim interesuje.
A dlaczego pan tak głośno mówi?
Tak prze, przez yy, grzeczność.
Teraz w Agacie do dwudziestu pięciu rat zero procent i do wakacji nic nie płacisz. Albo sto złotych na następne zakupy za każdy wydany tysiąc. Na wszystkie produkty.
Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
To była reklama.
Czas na wspaniałą przygodę z Batwheels w CARTOONITO.
Balon, Buff i Bibi, Redbird i Wing w driftach ulicznych tworzą najlepszy team. Gdy turbo działanie gdzieś potrzebne jest, czekają już gotowi na twój jeden gest.